Cześć, siemanko, z tej strony UR BIX, dzisiaj jest ze mną
Shogun T pięć.
znowu!
No.
Okej, to teraz patrzcie, Frank jest pierwszy i postaram się wbić może dziewiętnastą, może dwudziestą rangę. Jak myślisz?
Jak byśmy dobrze rasowali, to by może nam się udało. Ale to by było trzeba odpalić mod tryhard.
Ale zagram jedną tą grę i na bounty, czyli nagrodzie.
Spoko. O jest!
Wiesz czemu?
To poczekaj chwilę. Poczekaj.
Bo to jest, bo Frank to, ten Frank jest bardzo dobry na tą mapę. Ładujesz ulta, idziesz tam za ściankę obok i wtedy czyhasz z ultem na kogoś, nie?
Tak. A ja jestem gotowy już.
I wtedy jesteś... Dobra, to gramy tak.
To będzie.
Epic Team.
To będzie easy peasy.
I ludzie, możliwe, że dzisiaj wleci jeszcze jeden odcinek, gdzie kupuję za sto złotych trzysta sześćdziesiąt gemów. Tak, kupię to. Możliwe dzisiaj, na pewno niedługo. Bo mam, miałem urodziny wczoraj i wie ta, wie ta, o co mi ta chodzi. Ta.
Ja w tego El Primo coś trafić nie mogę, ale, ale teraz, teraz po mnie idzie.
Nie podejdzie do ciebie, ja jestem twoim ochroniarzem.
No, okej. Ty... Ja muszę ją... Nie!
Dobiłem, dobiłem.
Spoko, spoko. Ja się muszę uleczyć. Ej, co my mamy? Pa. Dobra, prawie spadł. Pa.
O, czemu oni chodzą obok naszego respa? Oni są głupi.
Ja się strzelam z Piper. Help me, help me. Zaraz padnę.
Ja na El Primo.
Pomóż, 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 pomóż.
Nie mogę, muszę El... El Primo! Pomocy! El Primo. Mój nick.
O nie!
Wygrywamy.
Wiem. O nie.
Mam ulta, idę za ściankę.
A, dostałem od Piper. Ale, o Jezu, remis jest. Słabo. Mamy
Niech Tara tu wejdzie.
Piper w razie co jest po drugiej stronie. Nawet. O, dostałem skana.
Dobra, jest działko. Tu, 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 tu. Przepraszam za to nucenie, ale tak mi się lepiej gra po prostu, nie wiem. Mam tak, że mi się fajniej gra, jak jest jakiś dźwięk, nie?
No też tak mam. Ja częściej mówię, jak nawet nie nagrywam.
No. No. Ja też tak mam.
Pa, jak robię El Primo. Co jest? Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Wiem. O, mało H P.
Ja się się strzelam. Ale skoczyła.
Dobra, podjeżdżam ją z ultem.
A nie, o, uciekł.
Mam ulta, więc będą się mnie bać.
O, jeszcze dostałem tego. Ale...
El Primo zastunowany.
Dobra, dobra, to wygrane, chyba się coś złego się stanie. Dobra, wygrane.
Okej, wygrana.
Ale jeszcze bym ją zabił. Byśmy mieli jeszcze więcej, ale nie. Ma, brakło.
Osiem puszek i osiemnaste na franku.
Ale, ale mam dwudziestu na Piper.
Jeszcze troszkę i będzie dwudziesta.
Ale tam trochę.
To będzie piękny widok.
Znam to uczucie, więc tylko dawaj teraz na ten. Na showdown.
A patrz na ten power. Patrz na power, jaki mam na Franku.
O Jezu. Tak.
To jest śmieszne, nie? Bo taki niski power, a takie dobre puszki, nie?
<laughs>
Ty masz gorsze puszki, a lepszy power.
Wiem.
To jest złe.
Dobra, dawaj showdown duo.
Daj jeszcze jedną grę tu.
Okej. Tylko nie wiadomo, co teraz się uda.
Ty Brokiem grasz na tu.
Tak. Ale Brock jest prawie tak samo drogi jak Piper.
Wiem, tylko że Piper ma lepszego ulta moim zdaniem. Ale i tak mamy Piper w teamie.
No, która jest lepsza od mojej.
Skąd wiesz?
O, wiem, co oni zrobią, bo...
Walisz go.
Leży.
Dobrze. Uważaj na... bo ja mam loła, nie? Obili mnie tak trochę.
O, ale to...
Wiem, Jean dostał seryjkę.
Ale ma... No, moim ultem.
Wiem.
Ale Mortis chce po mnie iść.
To uciekaj.
Dobra, zabity.
Ja, was, ja tu będę chodził na środku głównie.
Niech tylko podej...
Jean wyrwał. Uuu, uniknąłem tego pocisku. Wy to widzieliście, ludzie, normalnie.
Pana to.
Jean mnie chyba przyciągnie.
Kurczę. Ale uwaga, bo jest Mortis tutaj przede mną.
Jego. Jak mnie zrobił?
O Jezu, ale nas ciś, ale nas pojechał.
Uciekaj.
Nie, nie, nie. O, mają o dwie puchy, o, o dwie gwiazdki więcej od nas.
Wiem, trzeba kogoś ubić. Tego Gina, on jest najbardziej nieogarnięty. Kto go uleczył?
Nie, nie.
Nie wiem co.
No.
Odoka mana, ale mam loła. Tyle wiem.
Dobra, chodź, cofnij. Chodź. Znowu to.
No kurde, jak oni nas cisną?
Hop. On mnie przyciągnął.
Nie ma szans, będzie spadane.
Uda się. To jest nie koniec świata.
Mamy trzydzieści dwie sekundy, więc wiesz.
Tak.
Let's go.
Naprawdę ten ult.
Oh. Jean we mnie nie trafił ultem.
Dobra, nice. Au. Ej, chodź tu. Uwaga.
Pomocy! No Jezu! Ludzie, zabijcie tego Gina.
Jezu. On tak się kampi w tych krzakach. Już nie słyszę. To ja też przegranko.
No, nie ma szans.
Chyba żebym... No nie skoczyłabym. Może bym ją ubił. Gdyby nie, nie, nie miała ulta, to bym ją ubił.
Hmm.
czterdzieści cztery pół.
Pięć puszek aż!
Ja mam cztery.
Na nagrodzie. Czajcie to?
Ja nie lubię tego.
To gramy duota.
No.
Akurat Star Token może wpaść.
No.
Teraz mam chesta.
A spoko.
Patrz na ten power. Ej, obczajcie power na wo i rangę na wo.
Widzę.
Bo jest łatwą postacią moim zdaniem bardzo i ma dobry damage.
Hmm. Ten.
Przepraszam za te odgłosy w tle. Czekajcie chwilę. Ej, będę chwilę awczył.
Dziewczyny, możecie.
Bo ja nagrywam na YouTube'a. Dobra, jestem.
Mhm.
Ej, będzie trochę ciszej. X D.
No, rozwaliłem już jednego chyba, więc... Dwa mamy.
No to fajnie.
Ja idę od góry w razie co. Ma, ja się staram z Pam, to mam tu. O Jezu, Colt idzie. Colt i Pam w teamie są. Ale mi dwa ponad... O, cztery punkty. O, ale lecą mnie, uwaga, pomoc, ginę. A już tam... Spoko, spoko, ale mam ulta już, więc.
Przepraszam cię. Ja muszę uważać. Meteor jeszcze na mnie chamsko wleciał. Ten Brock był zły.
O nie, Piper jest...
Nie.
Gdzieś.
Oberwała, ale oberwała od miny i zginęła.
Ale trzecie miejsce przecież.
Jedno, jedna puszka zawsze coś.
Tak. Ja chyba zbiorę naj, moją naj, jedną z ulubionych postaci.
I skrzynka.
Ja mam już cztery skrzynki, więc...
Jupi. Otwieram.
Ja sobie,
Dynamite Pam.
ja sobie zbieram na, na odcinek z openingu.
Dobra.
Na mój kanał.
Jej. Gram Darrylem.
Ja wiem, czym zagrać. Hmm. Już wiem, już chciałem brać inną postać. Powiem już z czym zagrać.
Czym?
Zobaczysz. Wszystko się zobaczy.
Dobra. To robi nam niespodziankę. Ej, wiecie co jest najlepsze? On ma siedem ty-, Shogun ma siedem tysięcy puszek, nie?
siedem pięćset prawie.
No. I ten, a nie ma żadnej legendy, ja mam cztery tysiące i mam Crowa.
No,
A mityka, on ma tylko Mortisa, a ja mam Tarę.
ale widzę, widzę twoją sytuację.
Ja już mam połowę ulta naładowaną.
No tak, bo automatycznie szybciej ładuje.
Wiem, to jest fajne.
Sakura Spike jest.
Ja to bardzo lubię w tym, w Darylu.
Tych.
Prawie ci...
O.
Cubes, ale Cubesa ci zebrałem.
Nie, nie ma szans.
Wiem. Chyba, żeby do ciebie podeszli, a ty ultem by ich pocisnąłeś. Dajesz, ciśniesz go. cztery, trzy, dwa, jeden.
Mam zaraz ulta, więc... Dobra, mam ulta.
Jestem.
Dobra.
Nawet możesz teraz trochę zluzować, bo jestem. Zluzuj portki, mordo, jestem.
Ach, chciałem. Dobra, wiem, wiem.
Mam cuba.
Uciek. Teraz ty uciekaj. A masz ulta, więc spoko.
Mogę coś zrobić. Albo podjadę.
Poczekaj, poczekaj na mnie. Poczekaj,
Ty, a zrobię coś, robię coś. Czekaj.
poczekaj na mnie.
Pokażę, pokażę wam baga.
Wiem. Da, znam, przez ocean przylecisz. Dawaj, ich dojeżdżamy.
To dojeżdżać w końcu. Ja muszę uciekać. Widzicie? Przeleciałem całą wodę. A miałem krótszy zasięg, jak mogliście zauważyć.
No bo to jest taki bug.
Właśnie. I jego ja często go wykorzystuję.
Lip.
Giniesz. Ale to już mogło być R I P akurat.
Pa, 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 pa. Zabij, zabij. Weź, uderz, nie.
Nie mogę.
Nie.
Ile on ma H P?
Jedna rakieta.
Ja go, ja go podjadę. Będę, to było chamskie to, co on zrobił, więc go podjadę.
Czek, czekaj na mnie, czekaj, dobra, podjeżdżam.
Uciekam!
Do niego!
Ciągnął mnie!
Dobra, ale zginął.
Brico.
Eee.
O nie, jaki pech. Znowu, jed...
Ech.
Ej, znowu jedna puszka.
Tak, dobra.
Sorry, dwie, bo mam niższą rangę.
Mm, ja mam, ja mam jedną. Uwaga! Oto będzie mega zaskoczenie dla was. Umano Sindei.
No nie. No nie.
Będę chamski i będę zabierał power cube. Okej.
Zamknij się. <laughs>
Okay.
I, i, idą takie hello darkness, my friends.
Ej, bo... Kastan Bon. Dobra. <laughs> Mamy bardzo...
Bardzo rzadki team. A wiesz, że Mortis to najtrudniejszy mitek do dropnięcia?
E tam.
No, to najtrudniejszy, uwierz.
Łe tam mój kolega trafnił Mortisa i Leona w jednej skrzynce, więc... <laughs> Bardzo trudny.
No, ale jest trudny. Trzeba mieć ogromnego farta, żeby go tak łatwo trafić. Nie.
Ogólnie na mi, na Mitika jest. Pana to.
Ja jakoś tarę tak o trafiłem.
Ty zawód! One.
One, d, d, d. Mam pięćset H P. A ja tu awczę i do nich strzelam tak o.
osiemdziesiąt H P, Jezu.
Bo jestem pro i umiem unikać.
To jest właśnie i tyle.
No bo jestem fuksiarz i tyle. Ma, o, mam ulta, mam ulta. Dobra, teraz będę ich robił, nie?
<laughs> Ja, ja mam, no niedużo mam ulta.
Pokaż.
Hmm.
On, on ma ćwiartkę ulta. Dawaj tą tarę, dawaj tą tarę. Ja ją, ja ją chcę. Ale się boję. Dawaj na trzy, cztery ją. Ty.
Dobra, trzy, cztery. To jest zawód. Nie!
No nie, no nie.
Ja!
Nie! A potem bi, Bibi ją dobiła.
O, ale trzecie, trzecie, ta, trzecie miejsce jest. Plus jeden mam.
No, o, trzy puszki mam.
No to teraz małą rangę, więc
No. Ja wbijam dyszkę na krole dzisiaj, nie?
spoko.
I widzowie, jak wbiję dwudziestą na franku, to dostanę trzysta te star pointsów, nie? I napiszcie, czy, zbier- czy kupić bula, czy na niego trochę pozbierać, czy zbierać na coś konkretnego, nie?
Ej, poczekaj, ja poczekam, jak ktoś będzie rozwalał te skrzynki i ja zabiorę power cube po prostu.
Ja je obiję trochę, a ty dobijesz do tej skrzynki, dobra?
No nie mogę, bo ja mam kartę.
A wiesz, że Mortisowi się ładuje, ładuje wolniej atak niż Crowowi?
Dobra. Zbieraj te power cube.
Masz jednego już.
E.
Masz drugiego.
Dobra, pa, dojeżdżam go.
No i nie żyje.
No ty!
Jeszcze obił skrzynkę. <laughs> A fraga ci ukradłem. To są typy sto procent.
Ty. Ej, sprowadź ich do mnie.
Właśnie. Zatrułem ich, nie?
Spoko, spoko. Mam kolejny, mam Karla i Pam.
Robię... Dawaj, robimy to. Chyba to ten sam Karl, wiesz?
I see you! Dobra, zaraz mam ulta, więc.
Ja se ładuję ulty na wszystkich.
Dobra.
Mam ulta.
Ja jeszcze, ja prawie.
Ult jest grany.
O Jezu, Koko.
Dojeżdżać kogo? Doje... Pam dojechać, nie?
No dawaj, skacz. Bo ja czekam.
Pokocz!
Nie, ka ultem nas porobił.
Trzecie miejsce plus jeden.
Plus trzy.
Dobra, muszę przejść inną postać, bo Mortisem trochę płynąć.
Ale ja Crowa zostawiam, widzisz, jakie nim kozacze, nie?
Hmm, grać o tym, o tym co myśli?
Jeśli uda nam się, jeśli uda nam się dzisiaj wbić mi dwadzieścia pięć powerpointsów, wsadzam je do Crowa, Crowa ulepszam i będzie od razu lepiej grał, nie? Większy damage i wszystko.
Grać o tym, co myśli?
Tak. Boję się.
Burz.
Mamo, boję się.
Nie stać mnie na ulepszenie, bym miał ją na ósmym.
Ej.
Miałbym na ósmym.
Równo trzysta.
Wiem.
<laughs> Muszę cię przeprosić.
He, teraz ja cię muszę przeprosić.
<laughs> Nie, nie bierz Shelly, chamie. <laughs>
<laughs> Ja cię teraz muszę przeprosić.
Czekaj, Crowa. Crow jest ogrywany.
Jak chcecie, to możecie wpaść też na mój kanał. Na razie tego filmiku, to zobaczcie.
I, I ludzie, widzicie, e, wszyscy mówią, mój, nawet mój monoleczek mi mówił, że każdy youtuber niby wydaje na tą grę pieniądze i przez to ma tyle legend szybko, a ja mam o wiele mniej puszek od niego i też mam legendę, a ja nic nie wydałam na razie na tą grę, niedługo tylko wydam jak już, nie? Więc widzicie, on kłamał. Kłamca, skubaniec jeden. Obijaj ją tam trochę, nie? Tylko wiesz, też tak na dystans bardziej.
O Jezu. I znowu.
Deja vu, unforgivable place before.
No i co? No chodź.
No, Krowa się boi! No le...
O, czekała na swojego typyska. I znowu.
Bijesz ją. Wieżyczka, wieżyczka musi być, musi być grana.
Nie, spokojnie. Sobie zachowam. Ej, zawun.
Deja vu, unforgivable place before, on fire. Giń! Ja chcę po tobie kiłwy. Giń! No weźcie, weźcie go zabijcie. Bomba atomowa! Nuke Launcher! Nuke Launcher tam spadł. Nuke Launcher na mnie spadł. Ej, patrz, meteo, patrzcie, meteory to Nuke Launchery, a głowa Tika to Ultra Nuke Launcher.
Nie.
<laughs>
To jest zły człowiek. Jest tu ktoś?
A me Bert, ej, najlepszy...
sto siedemnaście. O śmieciu.
No, ej, powiedzieć ci coś? Ma, najlepszy mem do kruka. A me Bert, e, e, jeszcze tak ulta używa.
Oj, moja wieżyczka tam ich obija.
Ej, weź jakąś grozną postać typu Bull, ale taki normalny, podstawowy skin albo wiking. Jak masz.
Nie poczekaj. Utwórz. Zaproś.
Dlaczego? Ty robisz?
Byle co, żeby było soro. Czekaj, mapa. O, dobra. I wbijemy wszystkich, jak będziemy we dwójkę, nie? To ty, tak, to ty ja, takie, wy, ja se idę na środku, to wyskakujesz z krzaka i ja takie mam ulta, nie? I ja takie I'm a bird, e, e, i tak odlatuję. I robimy kolejnego mema. Wiem, że to jest słabe, wiem, że znowu, ale ja lubię takie rzeczy.
Spoko.
Lubię takie buty. I takie wklejam zdjęcie kogoś butów. Lubię te buty, czaisz, mordo?
Chyba sobie muszę.
Ej, odkąd mam kroła, mogę robić mnóstwo memów na tym trybie. Na tym, na botach.
Tu już Broka nie ma.
Widzę. A ja zaraz... I zaraz nie ma chesta.
Ale mam zeza.
Ha, i dobrze. Elo, to ja, ja zbieram, ja z... Ty miałeś wziąć bula, typie.
Dobra. Ale tam.
Nie, i ty byłeś takim tem, i ty byłaś taki... No dobra, może być nawet ona. Nie, i ty tak do mnie podjeżdżasz, to też musisz mieć ulta, żebym się przestraszył. Nie, bez ulta będziesz. Będziesz do mnie na daleko, wyskoczysz mi z krzaka na daleko. Naprawdę, czemu zmieniłeś? Musiał być ból. I teraz zepsułeś.
Ja mam lepszy pomysł na mema. dziesięć park.
Serio. Ten dajno...
No zatrułeś mnie w ogóle, wiesz o tym? To się wytnie, tego nie będzie.
Nie umiem wycinać.
To się wytnie.
<laughs> Jesteśmy w czarnym klocu.
Dobra, wezmę tego bóla. Ale wezmę sobie jakiś kawałek fajny.
Byle który.
Nie.
No, najlepiej gdyby to był rejcik, byś był obity. O nie, to by było dobre.
No, no. Od nas rajka.
Jestem.
Spoko. Pa!
Widzę Broka.
Uwaga! No chodź po tego Spike Cube'a.
Jakiego?
Ej, pa! <laughs> Surprise, motherfucker! Yes.
Ja chyba wiem, gdzie ty jesteś. Idę do ciebie.
Mam Spike Cube.
Bo, brok, bo, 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 bok, bok.
I sprowadź, jestem w tych krzakach. Sprowadź go do mnie.
I
Cindy.
to ty tu? Siema, to ja jestem.
Hello. Umarł Cindy.
Mogę sobie nabić ulta? Sorry, że tak dużo biję, ale nie umiem słabiej. Patrz, wezmę ci na jak najdalej. I, i oberwiesz sporo. Widzisz, aż pięćset.
Jezus, tego ulta.
Masz, mam już, mam już.
Czekaj, ja też chcę sobie napić.
Ale na daleko.
Wiem.
siedemset na daleko. Stój! Nie no, może... O, masz ulta akurat. Ale ulta i tak musisz zmarnować gdzieś, nie?
Ej, bro!
Pa.
Chyba będę musiał też zmarnować ulta.
Pa, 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 pa. Uwaga!
Marnuj go, marnuj.
Tomek i przyjaciel!
Tomek i przyjaciele, o nie.
I taki pociąg. Du, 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 du.
Jeszcze dwóch typów musimy zabić.
Ja sobie muszę zrobić ulta.
Nie, bez ulta musisz być.
Ale nie, że tak to jest... Go to boli.
Nie. <laughs> Wiem.
Aaaa!
I ty to...
Aaaa!
<laughs>
Aaaa! Aaaa! Pomści mnie. Skacz na niego! Skacz! On ma, on ma dwanaście parę cubów.
I'm a bird, e, e! I'm a bird, e, e.
To jest granie z botami.
Dokładnie.
To dawaj. Ty śmi.
Ej, pamię- jak, jeśli widzieliście przedwczorajszy odcinek, ostatni, nie? To po prostu będziecie z tego cisnąć bekę tam, co się działo. Jeśli tam, tam była umiejęt- umiejętność botów, tam sięgała zenitów, pamiętasz?
Dawaj, zapraszaj.
Mamy tyle samo puszek!
Ej, zaproś mnie.
A nie, to mój kolega.
A zaproś mnie. A nie zapraszam.
I'm a bird. E, e! I tak odlatuje i to, taki dymek od rakiety. Dym, dym, dym. Jak event Miśka w Fortnite, jak oglądaliście, to zostawcie łapkę w górę, nie? I tak gram w Fortnite'a i możliwe, że będzie jakikolwiek odcinek niedługo.
Poczekaj. Dobra. Czas zrobić taktik milion I Q. Play it. To będzie za...
O właśnie Tika nabiłem, nie pokazywałem wam go poza odcinkiem.
Graj!
Wczoraj.
Graj,
Gram zero I Q postacią, nie?
On gra zero I Q, ja gram tysiąc I Q.
Nie.
O nie.
Nie, dwieście I Q. tysiąc I Q masz dopiero wtedy, jeśli wygrasz bardzo trudną postacią, którą jest na przykład Tick, więc jak nią wygram, mam tysiąc I Q.
No chyba nie. Morty, Mortisem i Poco jest trudniej na wygrać. O nie!
Nie, Mortisem jest akurat...
Ład!
Mortisem jest easy ugrać! Mortisem easy ugrać.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Kto?
Hu.
Łuk?
Aaaa! Jaki fakcias. Prawie, prawie by mnie zabił.
Dym, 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 drym, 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 drym.
O, cztery perspektywy, skąd? Jin, Humano, Tindei.
No nie.
Pa, pa, ej, pa. Ten moment, gdy ginie człowiek terrorysta. Pa, podjedź spoko?
Tam, możesz.
Pa.
Jin ma dwieście.
Pociąg, Tomek i przyjaciele, pa jak...
Jak na trybunach, nie? Dy, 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 dy.
O Jezu! A, wow.
Du, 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 du. Oberwał ode mnie z min. Leon na zero, Leon na zero cubów.
E, on ma trzy...
Ja zabiję ostatnią osobę, dobra?
No nie wiem. Ja zaraz będę Tomek i przyjaciele.
Oni tu muszą być.
Nie ma. No ups. Aha.
Zginęli w burzy albo od meteora. Ty, ty ich nas zabiłeś sto procent.
No oni mają po prostu I Q zero.
No, nie, dwa I Q, bo da się mieć naj, najmniej dwa I Q, nie? Oni mieli dwa I Q z player, nie?
Dobra, mam...
Upadł mu telefon.
No nie, muszę go teraz włączać.
A wiecie, co jest najgorsze? On ma, on ma już potłuczoną szybkę. Jakby mu się bardziej potłukła, to by go rodzice zamordowali.
Spoko. To i tak powinni mnie już dawno zabić. Po tym. <laughs> To nie ma w ogóle z kawałku.
Ty faktycznie.
<laughs> Plague. Ale dobrze, że działa.
Można ogrzać paluszka.
Nie!
<laughs>
Nie! To zły.
Bo on mnie ma szkiełka w telefonie i można wsadzić palca i sobie ogrzać.
No tylko...
I jak są zboczeńcy, to nie, nie tego palca.
Nie!
Jak są zboczeńcy na odcinku, to nie, nie tego palca.
Nie, zły. Zło.
Ja, dobrze, żebyście nie wiedzieli, o co chodzi, nie? Najlepiej.
Może ktoś będzie kumaty.
No nie, nie. Ludzie mają być niekumaci.
No, o to chodzi.
O nie, ty chamie.
Dobra, wezmę postać, której naj, najbardziej nienawidzę. Ty złodzieju postaci.
Czyli...
Ty. No dobra, wezmę drugą naj, naj, najmniej ulubioną postać.
E, Mortisa. Patrz, co ten materiał mi z włosami na ręce robi.
Wiem. Ma, namagnesował się od tego.
Od czego?
Tego.
Od markera?
Od tego.
No, czyli od
Plastiku, o.
To ten, to plastik mi tak robi, że... Bo się namagnetyzował plastik?
No, popatrzył nam. Graj, nie patrz.